40 uczelni z całej Polski wzięło udział w akcji Studenci Wspólnie Przeciw Białaczce. Potencjalnych dawców komórek macierzystych szukano także w Rzeszowie, w dwóch punktach na terenie Politechniki Rzeszowskiej.
Mamy spore zainteresowanie akcją, ze względu na to, że w przeciągu godziny zebraliśmy już ponad 50 osób. Myślę, że jest to dobra inicjatywa, ponieważ każdy z nas chciałby być bohaterem, a fundacja nam to po prostu ułatwia. Osoby, które chorują na białaczkę, potrzebują naszej pomocy i zazwyczaj jest tak, że tylko jedna osoba na świecie może im pomóc, więc zachęcamy szczególnie osoby młode, które są pomiędzy 18 a 55 rokiem życia, do przystąpienia do akcji, ponieważ tylko takie osoby mogą się rejestrować i one mają też największą szansę na zostanie dawcą.
Organizatorem akcji jest Fundacja DKMS, a patronat nad nią objęła prezydentowa Anna Komorowska. Wspólnym celem jest zarejestrowanie 20 tysięcy nowych potencjalnych dawców szpiku.